Cześć! Dzisiaj razem ulepimy kotka. Będziemy potrzebowali dobrze natemperowany ołówek albo parę wykałaczek, pomarańczową plastelinę, białą, czarną i mam jeszcze taki malutki kawałeczek różowej. Zaczynamy od pomarańczowej plasteliny. Będziemy potrzebowali duży kawałek. Rozgniatamy go w dłoniach, żeby się zagrzał i zrobił się bardziej plastyczny. Formujemy z niego kulkę. Kulkę lekko spłaszczamy. Będzie to ciało naszego kotka. Odkładamy na chwilkę na bok. Bierzemy jeszcze jeden kawałek pomarańczowej plasteliny. Formujemy z niego kulkę. Będzie to głowa naszego kotka. Bierzemy ciało i przylepiamy do niego głowę, lekko ją wgniatając. Wygładzamy miejsce, w którym dwa kształty się łączą. Ok, mamy to. Odkładamy na chwilkę na bok. Teraz będziemy potrzebowali 4 takie same kawałeczki pomarańczowej plasteliny.
Robimy z nich kulki. Każdą kulkę rolujemy między kciukiem i palcem wskazującym, tak żeby uzyskać kształt łezki. Będą to łapki. Bierzemy ciało i przylepiamy do niego łapkę, zaczynając od tyłu. Wygładzamy miejsce, gdzie łapka łączy się z ciałem. To samo robimy z drugiej strony. Teraz zajmiemy się przednimi łapkami. Wygładzamy i poprawiamy miejsce, gdzie łapki łączą się z ciałem, aż będziemy zadowoleni. Możemy pomóc sobie wykałaczką. Ok, odkładamy naszego kotka na bok. Teraz zajmiemy się ogonem. Będziemy potrzebowali kawałek pomarańczowej plasteliny. Formujemy z niego wydłużoną łezkę.
Bierzemy kawałek białej plasteliny i formujemy z niego kulkę. Białą kulkę wtapiamy w pomarańczową łezkę. Ok, ogonek jest gotowy. Przylepiamy ogonek do ciała. Prawie gotowe. Odkładamy na bok. Bierzemy dwa kawałeczki białej plasteliny i formujemy kulki. Przylepiamy je symetrycznie do głowy kotka. Robimy mniejszą kulkę z białej plasteliny i przylepiamy ją na dole, między kulkami, które umieściliśmy wcześniej. Lekko wgniatamy ją za pomocą wykałaczki albo ołówka. Teraz będziemy potrzebowali malutką kulkę różowej plasteliny. Będzie to nosek kotka. Przylepiamy ją nad białymi kulkami i lekko wgniatamy. Mordka naszego kota jest gotowa. Ok, teraz zaznaczamy na głowie miejsca, gdzie będą znajdowały się oczy naszego kotka.
Z białej plasteliny robimy dwie małe kulki. Przylepiamy je we wcześniej zaznaczonych miejscach. Na białych kulkach zaznaczamy miejsce na źrenicy. Robimy dwie małe kulki z czarnej plasteliny. Umieszczamy źrenicę. Teraz zajmiemy się uszkami kotka. Potrzebujemy dwa kawałeczki pomarańczowej plasteliny. Rolujemy je w stożki. Taki stożek spłaszczamy między kciukiem i palcem wskazującym. Zaostrzamy palcami szczyt uszka i przylepiamy go do głowy kotka. To samo robimy z drugiej strony.
Ok, nasz kotek jest gotowy. Koniecznie zrób zdjęcie swojego kotka i podeślij nam. Dzięki za oglądanie.